Chrystus zmartwychwstał. Przedostatni raz mówię dla Was coś w tej oktawie Wielkanocy. I mamy sobotę w oktawie Wielkanocy i dwa przemyślenia w związku z tym. Po pierwsze, jest to ciekawy dzień, sobota, bo sobota jest oczekiwaniem na niedzielę, a z drugiej strony jest oktawa Wielkanocy, czyli jest to świętowanie zmartwychwstania. Czyli łączymy dzisiaj świętowanie zmartwychwstania z oczekiwaniem na to. Myślę, że jest to <laughs> bardzo ciekawe. Dużo o tym, jak coś takiego przeżywać, mówiłem w adwentowym cyklu na YouTubie Nocny Posterunek, gdzie zapraszam do posłuchania właśnie o tym, jak łączyć to, że coś się ma stać i to, że coś już się stało. Bóg tak potrafi pokierować naszym życiem. Druga rzecz. Jezus zmartwychwstał w niedzielę, pierwszy dzień po szabacie. Szabat był, jak pewnie większość z Was wie, dla Żydów dniem wolnym i Jezus nie wybrał na zmartwychwstanie dnia wolnego. Wybrał dopiero dzień po tym, co dla mnie oznacza, że ze zmartwychwstaniem jest związana konkretna robota. Co już parę razy chyba też podkreśliłem, że w życiu wiecznym, w zmartwychwstaniu nie chodzi o to, żeby się położyć i mieć spokój, tylko że jest to, jak zmartwychwstaniemy, będzie na nas nadal czekała konkretna robota do zrobienia. Jaka? To już wiesz ty i ja, a przynajmniej możemy podejrzewać, a jak nie masz żadnego pomysłu, to warto się nad tym zastanowić i przeczytać wpisy specjalność na moim blogu Operator Paramedyk. Tyle. Życzę Ci miłego wieczoru, spokojnego kończenia porządków, albo już odpoczywania i świętowania niedzieli. Alleluja.